Hej, hej, witam Was wszystkich, Shark z tej strony. Posłuchajcie, nagrałem pewien filmik, pewną analizę na grupę GPW, którą prowadzę na Telegramie i stwierdziłem, że na tyle są tam istotne poziomy i na tyle jest ciekawa i fajna ta analiza, że również pokażę ją na YouTubie, na kanale. Tak więc zapraszam Was do tej analizy za chwilkę. A jeżeli ktoś interesuje się w ogóle polskimi akcjami, inwestuje na polskich akcjach i chciałby bieżące analizy, to zapraszam na swoją stronę sharktrader.pl, gdzie możecie dokładnie przeczytać, zobaczyć i zapisać się do grupy GPW. A teraz zapraszam Was już na analizę. Dzień dobry moi drodzy, witam Was, Shark tutaj przy mikrofonie. Za czym dzisiaj będzie, zacznę od analizy WIG20. Natomiast za czym zacznę od tej analizy, to chcę dwa słowa powiedzieć. Po pierwsze, dostałem ostatnio maila od jednej z osób, kiedy te spadki na WIG-u 20? Czemu ich nadal nie ma? No, jak widać, spadki się rozpoczynają tutaj te ostatnie dni i jak najbardziej to widać. Po drugie, chciałem powiedzieć, że coś, co ja bardzo często powtarzam, cierpliwość, moi drodzy. Cierpliwość, cierpliwość i jeszcze raz cierpliwość. Bycie kąpanym w gorącej wodzie to nie jest dobre podejście do rynków. Rynki to maraton, a nie sprint. Tak więc zwróćcie uwagę, że ja te analizy tutaj na grupę GPW robię zazwyczaj na interwałach od H4 w górę. Tego typu interwały potrzebują czasu, żeby się zrealizować. Chociażby na interwale W1 formacja świecowa może się od 1 do 3 świec tworzyć. Tak więc spokojnie, bez stresu i bez nerw, cierpliwość jest jak najbardziej wskazana. Po drugie, dostałem również jeszcze maila od jednej z osób, że od tygodnia nie ma żadnej analizy. Czemu nie ma żadnej analizy? Znaczy, skąd to się bierze? Moi drodzy, <clears throat> tutaj też kilka rzeczy. Po pierwsze, jeszcze raz podkreślę, że trading, inwestycje to maraton, a nie sprint. Już były w okresie grupy, w trakcie trwania grupy były okresy, w których czasami przez tydzień, półtora nie było żadnych analiz. Fakt, wtedy przynajmniej robiłem film, w którym mówiłem, że kontroluję rynki i obserwuję i po prostu nic nie ma. Więc były jakieś takie wideo, nazwijmy to uspokajające Was. Tak więc czasami jest taka sytuacja, że po prostu na rynkach się mało dzieje. To nie chodzi o to, żeby analiz było dużo, tylko żeby były trafne w odpowiednich momentach, więc ja stawiam bardziej na jakość, a nie na ilość. Idealnie jest, jeśli jakość jest połączona z ilością, ale nie zawsze tak bywa. Dwa słowa wyjaśnienia. Zapraszam jeszcze raz na Instagrama, obejrzycie, zobaczycie, co się działo. A teraz zabieram się już do tego, z czego zawsze mnie znacie, czyli do analiz. Przede wszystkim tutaj wyznaczyłem ostatnio target, gdzie cena powinna się odbić do góry, do tych poziomów po dojściu właśnie do setki. I to była ostatnia analiza. Natomiast wcześniejsza analiza mówiła o spadkach z tych poziomów. Te spadki generalnie już zostały tu zrealizowane. Natomiast jeżeli ostatni układ rynkowy, który się tutaj stworzył, w momencie, kiedy cena dojdzie tutaj, to ostatni układ, ostatnie te 2 miesiące zmieniają nieco obraz rynku. Dlaczego? Bo jeżeli cena dojdzie do tego poziomu, ten poziom to jest 113% tego tutaj tworzącego się, wcześniej mówiłem o nim, Sharka. Natomiast jeżeli tu wybijemy, to znaczy, że przebijemy ten tutaj dołek. I gdyby ten ruch po prostu spadł do średniej 100, to byłby to Shark, ale w związku z tym, że cofnął się do średniej 100 tutaj, to jeżeli nadal spadnie tutaj, to sytuacja już będzie zgoła inna. Dlaczego? Bo wtedy nie należy mierzyć tego odcinka, a ten odcinek. I teraz zobaczcie, w takiej sytuacji wytworzy nam się inny harmonik. Ten harmonik, ja to już przesuwam, to już nie będzie Shark z poziomem 113, tylko ten harmonik, jeżeli dojedziemy dotąd, przebije ten punkt i będzie to już motyl, moi drodzy, który również ma ogromne szanse reakcji tutaj, z tego rejonu, tylko że tym razem bardziej z poziomu 127%. 127 to jest około 2100. I z tego poziomu również jak najbardziej ma szansę, powinna być korekta. Ta korekta mogłaby być, korekta tego ramienia CD, mogłaby być właśnie do punktu B, bo to jest bardzo częste coś, co, przepraszam najmocniej, to jest bardzo częsty poziom, do którego koryguje się ramię CD. Natomiast troszeczkę zmienię kolor FIBO.
Natomiast, moi drodzy, mogłoby dojechać również do 61%, co również zdarza się jako korekta tego ramienia CD. Jedna jest ważna rzecz tutaj, że zarówno w tym miejscu, ja to przybliżę, zarówno w tym miejscu, jak i w tym nie dotknęliśmy setki, tylko musnęliśmy ją. I może być taka sytuacja, że tu będzie chciało musnąć setkę. Sytuacja będzie rozwojowa, przecież jesteśmy w stałym kontakcie z wyjątkiem tego ostatniego tygodnia, więc na pewno będę robił update'y tego. Natomiast tutaj chcę Wam jeszcze jedną rzecz pokazać, że to tak bym powiedział, troszeczkę z wyprzedzeniem Was chcę przygotować, bo pewnie będą analizy do tego. Jeżeli ta korekta nastąpi do góry, to przecież w tym miejscu będzie pierwszy punkt D 127, a co z drugim? Drugi poziom, moi drodzy, jest tutaj. Więc moim zdaniem, jeżeli ten motyl stanie się faktem, w zasadzie to nie powinienem tego jako w zasadzie żaden kolor zaznaczyć tutaj, bo tego w tej chwili chociaż zaznaczę to na zielono. Dlaczego? Bo gdyby okazało się, że nie będzie reakcji na 200, w co szczerze powiedziawszy trochę wątpię, to jest właśnie jak najbardziej szansa na dojechanie do 161%, czyli równych 2000 i dopiero większą reakcję. I teraz zwróćcie uwagę, że idę teraz na W1 i mierzę cały ten wielki ruch do góry. I co? I zobaczcie, że tutaj te 2000, te 161% zgrywa się z 50% tego wielkiego, gigantycznego ruchu z W1. Ogromne, ogromne zgęszczenie FIBO, moi drodzy. Jak również tutaj, ja to jeszcze tak pokażę, mamy lukę. Mamy lukę. To jest wręcz idealne miejsce, żeby cena zareagowała. Tak więc okolice 2000 punktów to jest bardzo ważny poziom, gdzie jeżeli zaczniemy tutaj spadki, to na 2000 będzie trzeba bardzo to obserwować. No mówię, będziemy w stałym kontakcie. Natomiast tutaj jest super, ultra ważny poziom. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o update dotyczący WIG-u 20. Mam jeszcze kilka spółek, które są na tapecie. Za chwilkę zrobię dla Was analizę i po WIG-u 20 wrzucę resztę pozostałych. Pozdrawiam Was.